Dzień dobry! Z tej strony Michał, a dzisiaj pokażę Wam drugą część filmu o wycieczce do gliwickiej palmiarni. W palmiarni wiele miejsca zajmowały również kaktusy i zwierzęta. Niektóre kaktusy dorastają do dwudziestu metrów wysokości. W gliwickiej palmiarni znajduje się około dwa tysiące kaktusów. Agama błotna to jaszczurka nadrzewno-wodna, występująca w pobliżu rzek na terenie południowej Azji. Doskonale pływa i nurkuje, a dzięki długim i ostrym pazurom świetnie wspina się po drzewach. Samce dorastają do osiemdziesięciu pięciu centymetrów długości, a samice do siedemdziesięciu pięciu. Agamy błotne linieją raz na kilka tygodni. Tutaj widzicie sukulenty Lithops, nazywane potocznie żywymi kamieniami. Zostały odkryte w tysiąc osiemset jedenastym roku przez Williama Johna Burchella, który myślał, że znalazł piękny kamień. Gdy go podniósł, spostrzegł, że to roślina. Pochodzą z Afryki, głównie z Namibii i R P A. Do żywych kamieni należy około czterdzieści gatunków. W palmiarni gliwickiej znajduje się największa kolekcja żywych kamieni w Polsce. Tutaj widzicie rośliny wytwarzające kaudeks. Kaudeks służy roślinie do magazynowania wody. Kaudeksem może być pień, pęd lub korzeń. Rośliny kaudeksowe to głównie sukulenty, choć występują też w innych grupach roślin. Ten wąż to lacotogłów mleczny. Występuje w Ameryce od Ekwadoru do Kanady. Jest niejadowitym wężem. Obejmuje około dwadzieścia pięć podgatunków. Żywi się głównie gryzoniami, ale też płazami, małymi ptakami, jaszczurkami, bezkręgowcami i jajami. Zjadają też inne węże. Są aktywne nocą, w ciągu dnia odpoczywają. Felsuma madagaskarska jest jednym z największych gekonów. Dorasta do trzydziestu centymetrów, z czego większość jej ciała to długi ogon. Potrafi wspinać się po gładkich powierzchniach. W warunkach terraryjnych dożywa do piętnastu lat. Żywi się świerszczami, szarańczą, ćmami, mącznikami, konikami polnymi, muchami i drewnojadami. Kameleonowate. Rodzina gadów z grupy jaszczurek, która słynie z możliwości do zmiany ubarwienia, oryginalnych kształtów ciała i długiego języka. Mają chwytny ogon i palce zrośnięte w rodzaj szczypiec.
W palmiarni było wiele miejsc z ławkami, obok których często stały klatki z ptakami. Wtedy można było przysłuchiwać się pięknym ptasim śpiewom. W gliwickiej palmiarni ryby znajdowały się w czterech ogromnych akwariach, jak i w małych, odkrytych zbiornikach wody w reszcie pawilonów. Każde akwarium odzwierciedla życie wodne w różnych zakątkach świata. Mi najbardziej w akwariach spodobały się płaszczki i arapaima, która ma dwa metry długości. Akwaria wyglądały na zadbane i każde dobrze odzwierciedlało środowisko, w których żyją dane ryby. Podsumowanie wycieczki. Podobała mi się różnorodność roślin i to, jak zostały zaprezentowane. Można było zobaczyć rzadkie rośliny owadożerne, palmę daktylową czy bananowca. Chociaż nie było aż tak dużo zwierząt, były one ciekawe i miały bardzo ładne wybiegi czy akwaria.